Wiosna, te zapachy, te odgłosy. Już niedługo nadchodzi, więc i my wychodzimy na zewnątrz, idziemy do lasu, idziemy na szlaki, idziemy w góry. A w związku z tym zachęcamy Państwa również do wyjścia, ponieważ wiosna nadchodzi. A skoro wiosna nadchodzi, więc i my nie siedźmy w domu, tylko ruszajmy czym prędzej. Już niedługo, z tej okazji, z okazji nadchodzącej wiosny, zapraszamy Państwa na kolejne szkolenie. Szkolenie dotyczące dostępności dla osób słabosłyszących. Tym razem po raz czwarty spotykamy się z Państwem, ale w szczególności z tymi osobami, które pracują w lesie oraz na rzecz przyrody, czyli z wszystkimi przyrodnikami, leśnikami oraz osobami związanymi w jakikolwiek sposób z przyrodą. W pierwszej kolejności, jeśli będą jeszcze miejsca, zapraszamy również pozostałe osoby. 5 marca, czyli w najbliższy piątek o godzinie 11 spotykamy się z Państwem na platformie Zoom. Liczy się kolejność zgłoszeń, więc zachęcamy do szybkiego działania, bo kto pierwszy, ten lepszy. Szkolenie, tak samo jak i poprzednim razem, w poprzednich edycjach poprowadzą nasi eksperci, specjaliści w dziedzinie słabosłyszenia, którzy są osobami słabosłyszącymi, czyli Krzysztof Wostal z Fundacji Transgresja oraz Grzegorz Kozłowski z Polskiej Fundacji Osób Słabosłyszących, którzy opowiedzą Państwu o narzędziach ułatwiających dostępność dla osób słabosłyszących, czyli na przykład czym jest system FM, co to jest pętla indukcyjna, w jaki sposób z nich korzystać oraz w jaki sposób można ułatwić osobom słabosłyszącym codzienne funkcjonowanie, a także czy jest to możliwe w lasach, czy na przykład w innych miejscach związanych z przyrodą. Również będzie pan Łukasz Dawidziuk z firmy DSM Intelligence, który opowie Państwu o napisach, w jaki sposób stosować napisy, w jaki sposób zwiększać dzięki napisom dostępność i w jakich sytuacjach można z tego korzystać. To oczywiście tylko niektóre zagadnienia, które zostaną poruszane na tym szkoleniu. My serdecznie zapraszamy, bo tego będzie dużo, dużo więcej. Dużo wiedzy, dużo praktyki, dużo doświadczenia, bo nasi specjaliści, czyli Grzegorz i Krzysztof, są ekspertami w swojej dziedzinie, ponieważ nie tylko są praktykami, ale również są osobami doświadczającymi niepełnosprawności, czyli osobami słabosłyszącymi, którzy chętnie dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem. Serdecznie zapraszamy już 5 marca, czyli w najbliższy piątek o godzinie 11. Do zobaczenia.